Dzień dobry. Dzisiaj omówię strukturę języka Python Turtle. Pierwsze proste polecenie w Pythonie związane z rysowaniem figur. Do zadania wykorzystamy tutaj ten adres strony internetowej. Strona ta dostępna jest również na naszej platformie, gdzie po kliknięciu strona online do Pythona wczyta nam się nasza strona. Na tej stronie w tej chwili będziemy pracować. I teraz jak wygląda nasze okno? Tutaj mamy okno edytora. W tym czarnym polu wklejamy kod czy polecenia do wykonania przez program. W tym białym oknie program wykonuje nasze polecenia. Polecenia uruchamiamy za pomocą tego zielonego przycisku. Program narysował nam odcinek o długości 100 kroków. Teraz, jeżeli chciałbym wykonać ponowne zadanie, czyszczę ekran. Tutaj klikamy na ten czerwony przycisk. Wstawiam tutaj kod w to miejsce. Uruchamiam ponownie i program ponownie wykonuje nasze polecenia. Na początku chciałbym przedstawić Wam polecenia związane z rysowaniem prostokąta. Te stare polecenia domyślne, które są w programie, usuwam, to znaczy zaznaczam Ctrl A i następnie Ctrl V wklejam nasze polecenia. I teraz co tutaj mamy wstawione? Import Turtle to jest wczytywanie bibliotek. Tutaj program się uruchamia. Tutaj mamy parametry odnośnie prędkości wykonywania operacji. Za chwileczkę to zaprezentuję. Natomiast tutaj mamy poruszanie się naszego żółwika o 100 kroków. Tutaj mam obrót w lewą stronę. Idziesz o 200 kroków do przodu, obrót o 90 stopni w lewo, idziesz o 100 kroków do przodu, obrót o 90 stopni w lewo i idziesz 200 kroków do przodu. Sprawdzamy wykonanie. Teraz obrót w lewo, rysuję 200 kroków, obrót w lewo, rysował 100 kroków, obrót w lewo i rysuję 200 kroków.
Mamy narysowany prostokąt. Możemy przyspieszyć nasze polecenie. Tutaj mamy takie pole speed. Zrobimy 30. A więc przyspieszymy wykonywanie naszego polecenia. Ctrl A, Ctrl V. Wstawiliśmy to. Tutaj już mamy zamiast jedynki mamy 30. Oczywiście ja mógłbym równie dobrze tutaj zmienić w tym polu na przykład na 40. Czyszczę ekran i uruchamiam. Jak widzicie, po zwiększeniu prędkości żółwik narysował tą figurę o wiele szybciej. Także tutaj tym parametrem speed możemy regulować prędkość wykonywania operacji przez żółwika na podstawie poleceń, które tutaj mu wstawiliśmy. Kolejny element. <clears throat> To muszę poprawić ekran, bo mi się przesunął. O, tutaj. Mamy kod troszeczkę zmodyfikowany. W jaki sposób? Tutaj mamy zapisane 200 kroków. To jest w sumie to samo, co tutaj możemy tutaj sobie zmienić, żeby to było tak u Was, to znaczy jak w tym pokazie w notatniku mam zrobione. I teraz mamy tutaj mamy prędkość 600, nie ma znaczenia, zrobimy sobie 40. I teraz mamy tak, poruszanie się 200 kroków. Mamy 200 kroków tutaj, ale polecenie obrotu przesunęliśmy sobie na poziom wiersza, który jest odpowiedzialny za narysowanie jednego boku figury. Tutaj mamy ponownie ten wiersz, to jest tutaj, mamy obrót o 90 stopni, to jest tutaj to polecenie, z tym, że tutaj mamy każdą komendę w osobnym wierszu. Tutaj te komendy zmodyfikowaliśmy, że sobie obrót o dany kąt przenieśliśmy na ten sam poziom wiersza, co polecenia do rysowania boku. Tutaj mamy tą komendę. 200 kroków, obrót 90 stopni. I ostatnia komenda to jest tutaj, że żółwik pójdzie 100 kroków do przodu. Ctrl C, kopiujemy to. Wracamy, czyścimy ekran, klikamy tutaj w tym czarnym polu, Ctrl A, Ctrl V, wstawiliśmy nasze polecenie, naciskamy odtwarzanie. Jak widzicie, tym razem prostokąt mamy położony poziomo. Kolejna modyfikacja naszego kodu.
Teraz wstawiliśmy parametr A. Następnie tutaj mamy komentarz. Komentarz informuje nas o tym, że narysujemy sobie kwadrat o boku 120 kroków. Tutaj mamy polecenia poruszania się, ale zamiast parametrów mamy literkę A, która odnosi się tutaj do tego parametru. A więc program narysuje nam kwadrat, który będzie miał bok 120 i ten element będzie występował 4 razy. I tutaj w poleceniu mamy literkę A. Tu podaliśmy określony parametr. Tutaj mamy wartość liczbową, tutaj mamy wartość literową, ale ta wartość literowa odnosi się tutaj do tego pola, gdzie podaliśmy określony parametr. Sprawdzamy działanie. Ctrl C, Ctrl A, Ctrl V, czyścimy ekran, uruchamiamy polecenie. Jak widzicie, program wykonał naszą operację bardzo szybko, dlatego że tutaj jest prędkość 600, zrobimy sobie dwójkę, będzie troszeczkę wolniej. Mamy narysowany kwadrat. Tu możemy sobie zmienić na przykład na wymiar 200. Sprawdzamy. Polecenie. Mamy narysowany kwadrat o boku 200. Teraz możemy również wstawić drugi parametr B. I to będzie służyło nam do rysowania prostokąta. Mamy, że A będzie wynosiło 120, B 250. Kopiujemy to. Ctrl C. I teraz tutaj w poleceniach poprzednio mieliśmy podane A, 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 cztery literki A, ponieważ te polecenia służyły do rysowania kwadratu. Natomiast w tym miejscu mamy polecenia do rysowania prostokąta, w związku z czym tutaj mamy napisane A, B, A, B. Sprawdzamy, jak to będzie działało w praktyce. Ctrl A, Ctrl V. Czyścimy, uruchamiamy. Jak widzicie, program narysował nam to. Może zmniejszymy tutaj prędkość, zrobimy sobie dwójeczkę. Czyścimy ekran, uruchamiamy. Mamy 120, 250, 120. Mamy narysowany prostokąt. Dodatkowo jeszcze Tutaj w tym zestawieniu mamy możliwość utworzenia żółwia, któremu damy na imię Alex. Czym to się różni? Sprawdzamy. Ctrl C. I teraz tutaj mamy komentarze. Komentarze nie są realizowane przez program, one są widoczne do autora kodu. Jeżeli otworzymy kod danego programu, to wtedy w tym kodzie możemy zobaczyć te komentarze, a więc tutaj jest informacja, jaką operację wykonuje dany wiersz polecenia. Więc mamy tutaj wczytanie bibliotek, tutaj utworzenie ekranu rysowania, tutaj tworzenie żółwia o imieniu Alex. Tutaj żółw przesuwa nam się o 115, 150 jednostek, ale tutaj już ten żółwik ma na imię Alex. Tutaj ponownie mam Alex, obraca się o 90 stopni i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj pracujemy z żółwikiem, któremu nadaliśmy imię Alex. Ctrl A, Ctrl V, czyścimy ekran, polecenie. Jak widzicie, wykonanie operacji jest takie samo jak poprzednio, jedynie różnica polega na tym, że nasz żółw ma na imię Alex. No, ze względu na to, że jestem Jacek, to tutaj sobie zmieniłem imię żółwika Alex na Jacek. Ctrl V, czyścimy ekran, uruchamiamy. Jak widzicie, mamy narysowany prostokąt. Także w ten sposób możemy edytować na początku proste polecenia związane z rysowaniem w Pythonie. Tutaj na początku mieliśmy parametry do narysowania prostokąta. Tutaj zmodyfikowaliśmy prędkość. Tutaj wstawiliśmy parametr A. Tutaj wstawiliśmy dwa parametry A i B, które służyły nam do rysowania prostokąta. I tutaj były te zmienne po kolei A, B, A, B. Tutaj wstawiliśmy sobie dodatkowo komentarz. Jaką operację, jaką czynność wykonuje dane polecenie tutaj, dana komenda, która jest tutaj przygotowana. Tutaj również wstawiliśmy żółwia, któremu daliśmy imię Alex. Natomiast tutaj Ja wstawiłem żółwia o imieniu Jacek. Także to jest taka początkowa zabawa w Pythonie Turtle związanym z rysowaniem. Zachęcam do subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że to, co tutaj przedstawiłem, przyda Wam się w modyfikowaniu kodów w Pythonie Turtle i również wykonywaniu zadań. Zapraszam, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do oglądania kolejnych filmów. Bardzo dziękuję za uwagę.